Siemanko, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy przyjemność zagrać sobie po raz pierwszy w lidze czwartej, bo bardzo dobrze ostatnio nam poszło, dosyć szczęśliwie, no ale w końcu po drugim podejściu udało nam się awansować do ligi czwartej. Także od razu przechodzimy sobie do pierwszego spotkania w lidze czwartej, zobaczymy sobie, jak wygląda skład naszego przeciwnika. Tutaj ma 83 overalla, ocenę FC Bate, nazwa składu, no i jest to skład z ligi włoskiej, tak jest, jest to liga włoska, Handanowicz na bramce, Chiellini i Barzagli na obronie, tutaj Ogbonna też.
Pierwszy mecz tego sezonu.
Także zobaczymy sobie, jak nam pójdzie.
Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak...
No i zaczynamy to spotkanie.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
Pierwsza akcja tutaj niestety przeciwników, jeśli chodzi o to spotkanie. No i dosyć szczęśliwa bramka Vucinicza. Ogólnie powiem wam, że nie wiem, jak to się stało, no ale ten Vucinic <laughs> no wymiatał w tym meczu. Ja wiem, że no Liga czwarta i w ogóle i można przegrać, nie?
Mamy powtórkę. Spójrzmy, jak znakomicie główką. Świetna sytuacja.
No ale nie tak, że jeden zawodnik po prostu zmasakruje nasz zespół, no ale <laughs> cóż poradzić, niestety, jak widzicie, przegrywamy w 8 minucie 1-0, no ale szybko udaje nam się odrobić straty.
Bramkarz nie do obrony. Doprawdy tylko zapierające dech w oko. Myślę, będzie szansa na bramkę. Piłka wraca na boisko.
Tutaj fajne było dośrodkowanie do Benteke, Benteke na dwa razy, no ale zdobywa bramkę.
Gol i wyrównują.
Pierwszy strzał niestety w poprzeczkę, no ale dobitka już bardzo skuteczna, no i udaje nam się no nie wygrywać, remisujemy jedynie, no ale odrobiliśmy stratę, ale za chwilę jest akcja przeciwników, 37 minuta, no i dośrodkowanie i tym razem bramkę strzela Candreva.
I piłka ląduje w siatce. No i zgranie w pole karne. Ustawiam, to będzie gol! Mamy bramkę, proszę Państwa!
No i niestety już przegrywamy po raz drugi w tym spotkaniu, no tym razem 2-1.
Na gole strzelane szczupakiem zawsze miło popatrzeć.
Tutaj zobaczcie sobie jeszcze raz dośrodkowanie, no i niestety nasz bramkarz nie wyciąga tej piłeczki, no i przegrywamy 2-1.
Mamy powtórkę. Świetnie podszedł do tej piłki. Fenomenalne zakończenie. Doprawdy tylko zapiera.
No i mam kolejną w sumie bliźniaczą akcję, znowu skrzydło, dośrodkowanie i tym razem Vucinic zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu.
Dośrodkowanie. Vucinic! Brawo! Gol!
40 minuta, no i przegrywamy już 3-1. Także no, <laughs> jak mówiłem, no Vucinic masakrycznie tutaj główeczki wchodzą po prostu jak w masło.
Do tej bramki w bardzo krótkim czasie. Co za wspaniały strzał głową. Piękna bramka.
No i w ogóle ten przeciwnik grał tylko na dośrodkowanie, no bo po raz kolejny zobaczcie, tym razem dośrodkowanie rzutu rożnego i znowu Vucinic zdobywa bramkę, 68 minuta, no i mamy już 4-1.
Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. Vucinic! Chyba nie gola, proszę Państwa.
Także no wydaje mi się, że nie uda nam się niestety wygrać tego spotkania, no.
Doskonale umieścił piłkę w siatce, ale też trzeba
Vucinic tutaj wykończył po prostu nasz zespół tymi piłkami i ogólnie ten gościu grał cały czas na wrzutki. No ale my nie pozostajemy dłużni, bo mamy tutaj dośrodkowanie rzutu rożnego i tym razem my zdobywamy bramkę.
Danny Welbeck bramką do końca, brawo, ale tą bramką zwiększają tylko i tak wysokie prowadzenie rywala.
78 minuta i mamy 4-2. Danny Welbeck strzelcem bramki dla naszego zespołu, także no, udaje nam się trochę zmniejszyć straty w tym spotkaniu, już to trochę lepiej wygląda, no ale mamy kolejną akcję przeciwników i kolejne dośrodkowanie i strzał głową.
Mamy powtórkę bramki, trzeba zauważyć. Spójrzmy dośrodkowanie. Vucinic! Bramka, proszę Państwa!
No nie wiem, bez sensu, no ten przeciwnik nic nie potrafił zrobić ze środka pola, jedynie grał tutaj skrzydłami, no ale jak widzicie trochę szczęśliwie.
No bo to nie było tak, że wiecie, udawało mu się jakoś tam wbić w nasze pole karne, zrobić jakiś zwód czy coś, tylko po prostu biegnie, biegnie skrzydłem, dośrodkowuje, no i tyle.
Myślę, Bolek, że jakby zszedł z boiska, nikt tego by nie zmienił. To prawda, co w światło bramki, to wpada. Widać, że kapitalnie
No i wszystkie bramki zdobył po strzale głową, także <laughs> no trochę lipka jest, no ale wygrywa 5-2, no i niestety nie zdobywam żadnych punktów, przegrywam to spotkanie.
5-2. Takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie.
No i mamy zerowy bilans, jeśli chodzi o punkty, ale dopiero zagraliśmy jeden mecz, także od razu przechodzimy sobie do kolejnego meczu w tej lidze. Drugi meczyk w lidze czwartej. No i zobaczmy sobie tutaj na skład przeciwnika. Jest to skład z ligi Real Spartak, nazwa zespołu, jest to liga rosyjska. Także zobaczmy sobie, może tym razem pójdzie nam trochę lepiej niż w tym pierwszym spotkaniu.
Przypomnę, że po pierwszym meczu mają zerowy dorobek punktów.
Tutaj mam pierwszą naszą akcję, fajne podanie tutaj do Koke.
Czy to wykorzysta?
Koke biegnie sam sam, no i oczywiście wykorzystuje tę okazję.
Strzela! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
13 minuta, no i wygrywamy 1-0. Koke strzelcem bramki dla naszego zespołu, także nasz środkowy pomocnik nieźle spisuje się, jeśli chodzi o ten Ultimate Team.
Piłka w bramce.
Ogólnie powiem wam, że no fajnie, fajnie mi się nim gra. I tutaj mamy następną akcję w tym spotkaniu, tutaj akcja niestety przeciwników.
Świetny odbiór. Czy to wykorzysta? Szansa!
I tutaj Honda, Keisuke Honda zdobywa bramkę i 31 minuta, mamy już remis.
Gol! No i mamy remis.
Niestety trochę przypadkowo powiem wam, no on tutaj sobie przejął piłkę i tutaj obrócił się, zostawiłem bardzo dużo miejsca, no i mógł zdobyć bramkę.
Jest czym się delektować podczas powtórki tego gola. Ależ świetnie.
I tutaj mamy już drugą połowę, 56 minuta. I tutaj akcja naszego przeciwnika, podanie do Danego. Dany biegnie sobie tutaj po skrzydle i wrzucił w pole karne i tutaj z głowy McGeady zdobywa brameczkę, no i przegrywamy 2-1, 57 minuta i tracimy bramkę i niestety nasz przeciwnik tutaj wychodzi na prowadzenie.
Może być groźnie. McGeady! Brawo! Ten gol daje im prowadzenie. Mamy powtórkę. Spójrzmy, jak znakomicie główkował.
No ale mam kolejną akcję, tutaj dośrodkowanie rzutu rożnego dla naszego zespołu.
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Nie zdobywamy bramki, no ale byliśmy faulowani w polu karnym, no i mamy rzut karny.
Tak jest, będziemy mieli rzut karny.
Mamy okazję na wyrównanie, no i strzelcem bramki będzie Arda Turan. No strzelcem bramki to nie strzelcem karnego, no ale jak widzicie zamienił tego karnego na bramkę.
Nie pomylił się. Piękny strzał w jego wykonaniu.
No i mamy już remis, 77 minuta i mamy 2-2 w tym spotkaniu, także cały czas jesteśmy w grze, mamy szansę na 3 punkty.
Mogę w powiedzieć, może
Tym bardziej, że mam tutaj naszą kolejną akcję, 79 minuta, dośrodkowanie.
Zdecydował się dośrodkować. Brawo!
No i Illarramendi strzelcem bramki dla naszego zespołu.
Prowadzenie.
Wygrywamy 3-2, także udało nam się odrobić straty z nawiązką. No i już tutaj wygrywamy to spotkanie, no i miejmy nadzieję, że utrzymamy ten korzystny wynik do samego końca.
Ależ są skoncentrowani i skuteczni. Bramka po bramce. Takie wykończenie jest gotowe do medalionu.
No ale jak wiecie, często zdarza się tak, że w ostatnich minutach tracę bramkę, ale tym razem się tak nie zdarzyło.
Trochę mocniej mogliśmy narzekać. Dzięki goli. Zwycięstwo 3-2.
No i jak widzicie, zakończyło się spotkanie wynikiem 3-2, inkasujemy 3 punkty, pierwsze 3 punkty w lidze czwartej.
Koniec meczu, zwycięża zespół, który rzadziej był w posiadaniu piłki. Ale ewidentnie lepiej sobie z nią radził.
No i nasz bilans to jedna wygrana, jedna przegrana.
I na dziś to by było tyle.
3 punkty na naszym koncie, także jeszcze dużo, dużo nam brakuje, żeby awansować do ligi trzeciej, no ale miejmy nadzieję, że to kolejne trzecie spotkanie w tym odcinku przyniesie nam upragnione 3 punkty. No i przybliżymy się dosyć znacznie do ligi trzeciej. No i nasz przeciwnik znaleziony i tutaj zobaczymy sobie, jaki on ma skład. Wybierzemy, tylko niech wybierze sobie stroje, no bo widzę tutaj zastanawia się, nie wie co wybrać, no ale wiecie, że i tak to mu w niczym nie pomoże. No i kurczę, overall 84 i tutaj ma skład z ligi hybryda, tutaj Liga Hiszpańska i Liga Włoska. Tak jest, tutaj z prawej włoska, z lewej hiszpańska, na bramce Buffon. No i zobaczymy sobie zaraz, jak nam pójdzie w tym spotkaniu. Tutaj no wiadomo, no środek nie ma absolutnie żadnego zgrania, ale ogólnie mają wszyscy zielone linki, tylko 3 czerwone, no bo wiadomo, hybryda to jest znaczny podział prawą, lewą stronę.
Halo, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim
I tutaj mamy pierwszą naszą akcję, ten Welbeck, zaraz to była trzecia minuta tego spotkania i Dan Welbeck zdobywa bramkę, wykorzystuje już pierwszą okazję w tym meczu, fajnie tam obrócił się.
Czy to wykorzysta? Ależ pięknie!
No i mocnym, precyzyjnym strzałem po długim rogu zdobywam bramkę. Zobaczcie sobie, bardzo mocny strzał i tutaj bramkarz nie miał szans, wygrywamy 1-0 już w trzeciej minucie i mamy kolejną naszą akcję, 31 minuta.
Pierwsze przejęcie podania w środku pola. Znakomita sytuacja! Strzela!
Po raz kolejny tutaj Welbeck strzelał, nie, to był Benteke, Benteke strzelał i tutaj Welbeck dobił jego strzał, no i mamy 2-0.
Super! O, bramka! No, może centrować w pole karne.
A teraz akcja przeciwników, niestety trochę niefortunne wybicie naszego obrońcy.
Benzema! Piłka w siatce.
Wybił głową i tutaj w zamieszaniu Karim Benzema strzela bramkę dla przeciwników i mamy 2-1 i kolejna akcja, tym razem jest to nasza akcja i tutaj pokaz siły Benteke przepchnął obrońcę i mocnym, precyzyjnym strzałem wykończył tą akcję.
To się nazywa znakomite wyszkolenie techniczne. Jak pięknie Welbeck. Czy to wykorzysta? No strzela! Piłka w siatce.
63 minuta i wygrywamy 3-1, także liczę, że no już nie oddamy tego spotkania do samego końca, uda nam się to wygrać, no ale zobaczymy, no bo jeszcze trochę czasu zostało do końcowego gwizdka sędziego i tutaj mamy akcję przeciwników, no ja go wpuściłem trochę w pole karne, tutaj niefortunny ślizg, no bo w złą stronę tutaj zagrałem, no i niestety tracimy bramkę, strzelcem bramki Isco, 69 minuta i mamy 3-2, także jest to niestety bramka kontaktowa, no i robi się trochę nerwowo, no ale miejmy nadzieję, że zdobędziemy jeszcze jakąś bramkę
W powtórce widać, jak na zło broni niepewnie źle się ustawił. Ja nie będę już się nad nim znęcał. Dzisiaj się trzeba pomirić. Czy to wykorzysta? Uderza! Od dobrych kilku minut gonią wynik, no i strzelają jakże ważnego gola kontaktowego. Rywale już lepiej. Czy to wykorzysta? Piłka Benzema!
i niestety <laughs> nie zdarzyło się tak, jak ja chciałem, że zdobędę brameczkę. 74 minuta i tutaj Karim Benzema wykorzystuje fajne wrzucenie w pole karne.
Gol wielokrotnie nazywają to sępem pola karnego. No nie tylko sęp, ale i fantastyczny myślnik.
No i mam remis 3-3, no i jak widzicie, bardzo często zdarzało mi się w poprzednich ligach, że niestety Nie zdobywałem kompletu punktów, tylko w ostatnich minutach traciłem bramkę.
Koniec meczu, nie zmieni się rezultat. Skończy się to wszystko remisem. Remis nie jest najgorszym wynikiem. Na pewno nie krzyżuje to planów do końca, ale
Tak stało się też tym razem, no i niestety mamy remis w tym spotkaniu, także mamy 4 punkty po 3 spotkaniach. No i w sumie to było na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, oczywiście wbijajcie na mojego Facebooka. No i widzimy się w kolejnym odcinku z Ultimate Team już niedługo, także do zobaczenia, no i cześć!